Cebulkę to co mogliśmy ogarnęliśmy. Ciach. Także tu już jest przejezdne, możecie jechać. I tu jest taki wielki kurwa pień przez leśnych debili zostawiony. A tu już można jechać. Żeśmy to dzisiaj uprzątnęli. Także zapraszamy na cebulkę. Hop. O, tu Piotruś. Kolejna bariera. Ja pierdzielę.
Oczyścili to. Do oczyszczenia to jest.
Co za wszarze. Kurwa, no co za wszarze. Śmierdzące leśne durnie.
Do oczyszczenia.
To jest masakra.
My sprzątamy!